Motodziennik wspiera platforma samochody kropka p l, portal z ogłoszeniami motoryzacyjnymi, na którym możemy kupić lub sprzedać auto nowe bądź używane.
Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na trzeci w tym tygodniu i chyba nie ostatni odcinek Motodziennika. Ten będzie poświęcony samochodom używanym. A sprawdzimy przed zakupem fantastyczny samochód, będzie to Porsche Panamera. Ale zaczynamy. Zaczynamy od tablicy ogłoszeń.
Trzy propozycje mam dziś dla Państwa. Zaczniemy od Daci Duster, fabrycznie nowej, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale uwaga, z dieslem. Silnik jeden pięć ma sto piętnaście koni, manualna skrzynia sześć przełożeń i to jest dość fajnie wyposażona wersja z nawigacją, kamerą cofania i kompletem aluminiowych kół. Katalogowo taka Dacia kosztuje sto tysięcy. Ta sztuka przeceniona została na dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Mało pali, fajnie jeździ, ale jeszcze fajniej jeździ, choć na pewno nie pali mało, ten oto widoczny na zdjęciach Mercedes C L S. Jest to końcówka produkcji, dwa tysiące dziesiąty rok i jest to auto bezwypadkowe i sprowadzone z Japonii. Jakby się ktoś zastanawiał, czy nie jest po przekładce, nie jest. Auta z kierownicą po naszej stronie to w Japonii prestiż i szacunek. Ta sztuka została sprowadzona kilka lat temu, ma trochę ponad sto tysięcy przebiegu i jest w perfekcyjnym stanie. Pod maską benzyna trzy i pół litra, dwieście siedemdziesiąt koni. Napęd oczywiście na tył. Cena to osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Na koniec, na co komu to, mruknę pod nosem. Ale w naszą definicję ciekawe internetowe znalezisko wpisuje się jak znalazł. Daewoo Espero. Pan Robert je wypatrzył, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, od początku w jednych rękach, oczywiście polski salon. Do poprawek blacharsko-lakierniczych niestety, ale są też trzy plusy. Niski przebieg sto trzynaście tysięcy kilometrów, bardzo ładne wnętrze oraz relatywnie niska na tle innych, jedyny taki zobacz, cena sześć tysięcy złotych.
Ale na co to komu? Nie wiem, czy Państwo pamiętają, te kilkanaście lat temu mieliśmy taki podrozdział w naszych motodziennikach. Ciekawe motoryzacyjne znalezisko albo internetowe znalezisko dnia. Już nie pamiętam, jak dokładnie się to nazywało. Natomiast polegało, była to bardzo prosta zasada, czyli jeżeli wypatrzyli Państwo jakieś ciekawe ogłoszenie z nietypowym samochodem, no to podsyłali Państwo to do nas, a my to z przyjemnością pokazywaliśmy albo i nie. Więc myślę, że pora do tego wrócić. Jeżeli znajdą Państwo, wypatrzą Państwo coś ciekawego, nasz adres mailowy jest na planszy pod koniec programu. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Będzie to Porsche Panamera. Kody rabatowe na raporty od firmy AutoDNA, jak i na mierniki od firmy Prodig Tech znajdą Państwo w opisie filmu.
Prędzej piekło zamarznie, mówili przez dekady fani Porsche, komentując w ten sposób różne pogłoski. Choćby takie, że jakoby w połowie lat siedemdziesiątych szlachetna niemiecka marka miała wprowadzić do sprzedaży auto ciągle sportowe, ale tanie i z silnikiem z przodu, w dodatku z silnikiem z Volkswagena. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym do sprzedaży trafił model dziewięćset dwadzieścia cztery i okazał się rynkowym hitem, a piekło nie zamarzło. Nie stało się to również w roku dwa tysiące drugim. Profanacja, krzyczano, kto to słyszał, by Porsche budowało suwy? Ale pierwsza generacja Cayenne sprzedawała się świetnie. Pierwsze Porsche z dieslem? dwa tysiące dziewiąty rok. Znowu nic nie zamarzło. W tym samym dwa tysiące dziewiątym roku do sprzedaży trafiła też Panamera. Doszukiwano się w niej podobieństw, by jakoś ten zgrzyt wytłumaczyć. Czytaliśmy, że z tyłu to prawie model dziewięćset dwadzieścia osiem, nie sądzę, że z przodu dziewięćset jedenaście, może trochę. I jak nie trudno się domyślić, auto trafiło w rynkową niszę. I oczywiście, że żadne piekło nie zamarzło. Panamera była autem pięciodrzwiowym, rodzinnym, dla rodzin, którym się śpieszy, pisano z lekką złośliwością, bo Panamera na początku była obiektem drwin. Miała być autem dla nowobogackich, autem niby sportowym, ale z dużym bagażnikiem, dodatkową parą drzwi, liftback, shooting brake, jak zwał, tak zwał. Próbowano w tym pomyśle doszukiwać się podobnej determinacji co u Volkswagena, gdy wprowadzał Phaetona na rynek. Jednak o ile luksusowa limuzyna ze znaczkiem auta dla ludu faktycznie nie chwyciła, choć była bardzo udanym wozem, tak sportowa limuzyna okazała się dobrym pomysłem. Jest przecież mnóstwo osób na świecie, które stać na to, by co dwa czy trzy lata jeździć nowym modelem Mercedesa klasy S, B M W siedem czy Audi A osiem albo Lexusem L S. Podsunięcie im kolejnej propozycji, w dodatku z całą stojącą za marką legendą i obietnicą wrażeń z jazdy na nieznanym do tej pory poziomie sprawiły, że Porsche bez problemu wykonało plan, nawet z bonusem. Planowano sprzedaż dwudziestu tysięcy aut rocznie, a już pierwszego roku w ciągu dziesięciu miesięcy zamówień było nieco, ale mimo wszystko więcej. Jaka była pierwsza Panamera? Jaka jest w dalszym ciągu? Jeździłem nią zaraz po premierze, ale chyba za krótko, by pewne rzeczy docenić. Na pewno nie było to auto tak wygodne, komfortowe jak B M W siedem czy Audi A osiem. Sprawiało też wrażenie bardziej chaotycznie rozplanowanego w kabinie, której trochę brakowało sznytu, tego dużego wow. Wow, które często padało przy okazji premiery nowej siódemki czy eski. Nie było to też auto tak zwinne, rozkoszne, acz specyficzne w jeździe jak dziewięćset jedenaście. Jeśli ktoś dużo wcześniej podróżował na przykład siódemką, to mógł się nie odnaleźć. Jeśli jeździł dziewięćset jedenaście, również. A jak oceniam pierwszą Panamerę z dzisiejszej perspektywy? Dużo, dużo lepiej. Sylwetka ładnie się zestarzała, to ciągle atrakcyjna linia. Wnętrze nabrało szlachetności. Łatwiej docenić zegary, powściągliwość projektu, nawet ten nadmiar przycisków, który kiedyś mógł przeszkadzać, dzisiaj cieszy, zwłaszcza w konfrontacji z nowymi autami, w których trzeba wszystko dotykiem piano black. A jak się tym jeździ? Rewelacyjnie. To skuteczne, sprężyste auto, które nie boi się prędkości, bardziej albo i bardzo energicznej jazdy.
Jest doskonały układ kierowniczy, hamulce, zawieszenie, no i silnik. A trzeba oddać, że był wybór i to spory. Diesel trzy zero dwieście pięćdziesiąt koni pojawił się dwa lata po premierze w dwa tysiące jedenastym roku. Od dwa tysiące trzynastego miał on trzysta koni i robił setkę w sześć osiem, a mocniejszy w sześć sekund. I to z jednej strony jest dobry wybór, bo to znana i niezła konstrukcja, przyjemniej się tym jeździ, ale jak to w dieslu, czerwone pole pojawia się bardzo szybko. Motory V osiem o pojemności cztery przecinek osiem litra mają od czterystu do pięciuset siedemdziesięciu koni w wersji Turbo S, ale po lifcie po dwa tysiące trzynastym roku dostępne były też silniki trzy zero V sześć z doładowaniem. A od dwa tysiące dziewiątego do końca produkcji, czyli do roku dwa tysiące szesnastego, dostępna była też wersja z motorem trzy i sześć dziesiątych litra V sześć, trzysta po lifcie trzysta dziesięć koni. Wbrew pozorom to nie jest ten sam silnik V R sześć co w Superbie, choć również jest to wolny ssak. Jeśli ktoś miałby ochotę z Panamerą się w bezpieczny sposób zbliżyć, to właśnie odmiana trzy sześć wydaje się najlepszym pomysłem. Koszty ewentualnych napraw, jeśli chodzi o zawieszenie, skrzynię biegów, była manualna albo siedmiostopniowa P D K, czyli D S G, czy raczej S-Tronic, bo silnik wzdłuż, albo bieżące serwisy nadal będą bardzo wysokie, ale przynajmniej obsługa silnika będzie tańsza. I to znacznie, w końcu to sześć cylindrów, a nie osiem. A jak przyspiesza ta najwolniejsza benzynowa Panamera? Na szczęście ona wcale nie jest taka wolna, sześć z hakiem do setki. I właśnie taki egzemplarz dziś sprawdzimy. Oto on. Jest z dwa tysiące dziesiątego roku, napęd na cztery koła, sto trzydzieści pięć tysięcy przebiegu i skrzynia automatyczna. Auto widoczne na zdjęciach wystawiono do sprzedania za sto tysięcy złotych. I ciekawostka, jest to egzemplarz z polskiego salonu, bezwypadkowy, regularnie serwisowany. To auto raczej niszowe, egzemplarze, które sprawdzamy każdego roku, można na palcach jednej ręki policzyć. I są to Niemcy, Stany, Stany, Niemcy. I samochody te odpadają najczęściej z powodu napraw blacharskich, a raczej szerokiego ich zakresu. Drugi problem, równie ważny i poważny, to stan techniczny. Silniki V osiem to częste wycieki, nadmierne zużycie oleju, wypadające zapłony. Korozja? Nie spotkaliśmy się. Problemy ze skrzynią? Też nie. A od czego zaczniemy dzisiejszą Panamerę? Oczywiście od sprawdzenia auta w bazach AutoDNA. Interesują nas przede wszystkim szkody oraz, rzecz jasna, przebieg. Po wygenerowaniu raportu są dwie dobre informacje. Pierwsza jest taka, że przebieg się zgadza, a druga, że choć szkody są odnotowane dwie, to są one niewielkiej wartości. To mogło być uszkodzenie przedniej szyby, jakaś obcierka, może felga, na pewno nic poważnego. Przeglądy robione były regularnie, są też zdjęcia z dwa tysiące szesnastego roku, gdy auto za dwieście tysięcy sprzedawał pierwszy właściciel, oraz z listopada dwa tysiące dwudziestego, gdy za sto pięćdziesiąt tysięcy wystawił je do sprzedania kolejny. Więc jedziemy. I pierwsze wrażenie jest super, bardzo ładne, zadbane auto z niewielkimi i oczekiwanymi śladami eksploatacji, zwłaszcza na zderzaku z przodu, I na masce, na której jest jedna zaprawka. Na całym aucie jest oryginalna warstwa lakieru, wymieniana była tylko szyba, jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Wnętrze na piątkę z plusem. Jest bardzo zadbane, jedynie na fotelu kierowcy jest niewielkie, nawet nie przetarcie, wytarcie raczej. Wszystko działa. Wszystko, co ma się wysuwać, się wysuwa i chowa jak należy, a jedyna warta odnotowania rzecz to przyciski do regulacji temperatury i nawiewu. Są z lewej i prawej strony dźwigni zmiany biegów i te od strony kierowcy trzeba popchnąć mocniej. Pirotechnika oryginalna to bez cienia wątpliwości bezwypadkowy i praktycznie bezszkodowy samochód plus. Felgi przydałoby się odświeżyć, a będzie okazja, bo opony to raczej trzeba wymienić. Zimówki mają jedenaście lat, zaparowany jest jeden kierunkowskaz i lampa z tyłu. I widać też po hamulcach, że to stoi od pewnego czasu, ale to się zaraz zmieni. Uruchamiamy silnik na zimno i przez trzydzieści sekund mamy z lewej strony silnika jakieś dziwne odgłosy, klepanie wręcz, co oznacza konieczność wizyty u mechanika albo w serwisie. System zmiennych faz rozrządu ewidentnie ma już dość. Od góry mamy trochę oleju w okolicach pompy i pokryw rozrządu. Jazda testowa, silnik super, oprócz tego hałasu na początku, zawieszenie też, ale są dwie uwagi. Auto potrzebuje geometrii, podczas jazdy na wprost lekko przestawiona jest kierownica, to nie jest problem i raczej niewielki wydatek, ale podczas spokojnego ruszania skrzyni zdarzyło się mocno szarpnąć, kopnąć. Nie za każdym razem, ale parę razy się zdarzyło. Być może wymiana oleju pomoże, być może adaptacja, ale na pewno trzeba się będzie temu w przyszłości przyjrzeć. I jeszcze wizyta na podnośniku nas czeka. Korozji zero, ale jest małe zapocenie na łączeniu silnika ze skrzynią.
I to była najładniejsza Panamera, jaką sprawdzaliśmy, jaką oglądaliśmy. Oczywiście nie była ona wolna od wad, ale mimo wszystko był to samochód, który naprawdę zrobił bardzo dobre wrażenie. To wszystko w dzisiejszym programie. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.